Dzień dobry, elektryku. Zapewne za kilka dni masz egzamin państwowy i chciałbyś wiedzieć, co Cię może spotkać. Jeśli zgadłem, to koniecznie zostań dłużej, bo w tym filmie przedstawię pytania oraz odpowiedzi, które mogą znaleźć się na państwowym egzaminie. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, nazywam się Mariusz Gwóźdź. Jestem wykładowcą i wiem, co naprawdę pojawia się na egzaminach, a dziś tą wiedzą się z Tobą podzielę. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji na naszym kanale, gdyż zapewniam, że to nie ostatni film z tej serii. A jeśli jeszcze wahasz się lub nie zarezerwowałeś egzaminu państwowego, zapraszam Cię na naszą stronę, gdzie zdobędziesz uprawnienia S E P online bez stresu. Sprawdź również film, który wyświetli się teraz na ekranie, w którym dowiesz się, jak wygląda egzamin państwowy online. A teraz przechodzimy do konkretów. Przedstawię teraz często występujące pytania egzaminacyjne oraz odpowiedzi na egzaminie państwowym z grupy G jeden, czyli elektrycznej. Na samym początku musisz wiedzieć, że pytania zależą od zakresów, które zaznaczyłeś na wniosku egzaminacyjnym. Zaczynamy. Pytanie. Czym zajmuje się osoba na stanowisku eksploatacji, a czym na stanowisku dozoru? Jakie są różnice? Odpowiedź. Eksploatacji stanowiska osób wykonujących pracę w zakresie obsługi, konserwacji, remontów, montażu i kontrolno-pomiarowych. Dozoru stanowiska osób kierujących czynnościami osób wykonujących pracę w zakresie eksploatacji, stanowiska osób koordynujących pracę, prowadzących nadzór nad eksploatacją instalacji i urządzeń energetycznych oraz stanowiska osób odpowiedzialnych za pomiary kontrolne i protokoły pomiarowe. Pytanie, co to jest elektroliza? Odpowiedź to proces, w którym przepływ prądu elektrycznego przez roztwór elektrolitu wymusza reakcję chemiczną. Pytanie, co to jest urządzenie elektrotermiczne? Odpowiedź to elektryczne urządzenie grzejne do celowego przetwarzania energii elektromagnetycznej w energię cieplną i wykorzystania jej w celach użytecznych.
Pytanie, jakie znasz czasowe przebiegi prądu? Odpowiedź: tętniący, stały, zmienny, przemienny. Pytanie, czy w każdym zespole należy wyznaczyć osobę kierującą zespołem? Odpowiedź: tak. Pytanie, kto to jest osoba upoważniona? Odpowiedź: to osoba wyznaczona przez prowadzącego eksploatację do wykonywania określonych czynności lub prac eksploatacyjnych. Pytanie, jakie zagrożenia mogą wystąpić podczas eksploatacji instalacji lub urządzenia elektroenergetycznego? Odpowiedź: porażenie, poparzenie łukiem elektrycznym, pożar w wyniku awarii. Pytanie, co nazywamy montażem urządzenia energetycznego? Odpowiedź: montaż to czynności niezbędne do instalowania i przyłączania urządzeń, instalacji i sieci do działającego systemu energetycznego. Pytanie, jak nazywa się dokument regulujący całokształt spraw związanych z polityką energetyczną naszego państwa? Odpowiedź: Ustawa Prawo energetyczne z dnia dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku z późniejszymi zmianami. Pytanie: scharakteryzuj oparzenia. Odpowiedź: pierwszy stopień zaczerwienienie, drugi stopień pęcherze, trzeci stopień spalenie martwica. Pytanie: w jaki sposób oznacza się strefy zagrożenia wybuchem gazu? Odpowiedź: strefa zerowa, strefa pierwsza, strefa druga. Na ten moment to wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Jeśli chcesz więcej pytań egzaminacyjnych, wejdź na szkolenia i sep kropka p l. Jeśli przydały Ci się nasze pytania, zostaw łapkę w górę i daj znać w komentarzu, które pytanie wydaje Ci się najtrudniejsze. Dziękuję i do usłyszenia w następnych epizodach.